Co tu jest tyle goroli? Tu nikt nie godo po naszemu, co tu się w ogóle dzieje? Jak będziesz se chciał pogodać, to wiesz, kaj mnie znaleźć, nie?
Nie, gdzie ja tam będę gadał? Trochę bardziej miękkie tematy, bardziej przyjemne.
<laughs> Nie wiem, czy chcesz wziąć to na klatę.
To cię nie ominie, słuchaj, kolego.
Dziękuję chłopakom, że mnie przygarnęli do swojego pokoju. To bytomskie przybytki uciechy. Głębia, która gdzieś tam czeka, ta przygoda. Ja tam wpadłem w wir po prostu.
Czy ktoś może przetłumaczyć?
Marcin, pod, potwierdzam po polsku. Mówił prawdę.
Chyba nikt nie lubi lizać słodyczy przez szybę. Kilka osób chciałem złapać za język, za ucho.
<laughs> Będą te, będą pancerni się upadlać.
Warto zostawić sobie trochę miejsca na jakieś takie śląskie specjały.
Bardzo, bardzo przełomowy technologicznie.
Kebaby właśnie ze śląską roladą,
Momentami aż zaskakujący.
z modrą kapustą i z kluskami.
Chodzi z tym jak dealer, kurczę, jakiś taki obwoźny, wiesz, bandzior, no nie?
Ja chcę to zobaczyć z bliska, bo to jest coś, co wynosi się ponad ten wysoki już i tak standard.
Tam czuć klimat, tam czuć smród tej plagi, tej czarnej śmierci, która się tam pojawia.
Ale u nas właśnie trup się nie ściele w podcaście, tak jak w tej pladze. Co sugeruje, że jeszcze trochę tu sobie posiedzimy i pogadamy.
To jest coś, co, kurczę, wszystkich kusi.
Only positive feelings. Pozdrowienia z Heimatów.